Dzień dobry, moje nazwisko Tomasz Pawłowski, reprezentuję Metroport i chciałem pokazać pewien pomysł, o którym myśleliśmy już parę lat temu, a który udało się w tym roku zrealizować. <clears throat> Dawno, dawno temu abonenci cieszyli się, że mają internet. Jak się zdarzały awarie, to wbrew pozorom również się cieszyli, bo ktoś przychodził, naprawiał ten internet i nawet czasami jeszcze częstował herbatą i ciastkiem. Jak te awarie zdarzały się zbyt często, no to oczywiście abonenci na ciastkach oszczędzali. Od pewnego momentu robimy internet światłowodowy. <clears throat> Jest lepiej, może nawet jest super, bo awarii nie ma, ale też w sumie już nas nie częstują ciastkami. To tak anegdotycznie tytułem jakiejś tam historii. Można się śmiać w razie czego, jakby coś. No. <clears throat> Abonenci, których obsługujemy, bo wszyscy jesteśmy ISP, to oczywiście klienci indywidualni, klienci biznesowi typu small business oraz klienci biznesowi typu enterprise. Dla kogo właściwie jest backup LTE? Oczywiście nie dla wszystkich tych grup abonentów. Na pewno nie jest to rozwiązanie dla klientów z grupy enterprise, takich, którzy wymagają dużych przepustowości, takich, którzy hostują coś u siebie. To jest segment, który w zasadzie często potrzebuje protokołu BGP i o tym rozwiązaniu nie będę mówił, bo backup LTE w zasadzie nie jest dla nich dedykowany. <clears throat> Kogo definiuję jako abonentów typu small business? Z naszego doświadczenia to są przykładowo żabki, apteki, biura rachunkowe. Kogo definiuję jako abonentów pracujących na sieci? No wszelkiej maści home office'y na przykład. Oczywiście jest też segment klientów indywidualnych, takich, którzy potrafią zadzwonić do operatora w przypadku najprostszej awarii i stwierdzić, że właśnie stracili milion na giełdzie. Ogólnie myślę, że jest tak, że abonenci stają się coraz wymagający, a z tego względu, że konkurencja na rynku jest też ogromna, coraz gorzej akceptują niedostępność usług, coraz gorzej akceptują potencjalne awarie. Co łączy te grupy? No łączy ich to, że wszyscy muszą być online i potrzebują tego cały czas.
Z punktu widzenia nas jako operatorów, oczywiście chcemy, żeby nasi abonenci byli maksymalnie zadowoleni z naszych usług. Chcemy również, planując wykonanie dodatkowej pracy, czyli planując backup, na tej pracy zarobić dodatkowe pieniądze. No i nie chcemy wytaczać armaty na muchy, tak? Czyli to, co nam przyświecało, to było poszukiwanie rozwiązania, które będzie, krótko mówiąc, tanie i które będzie można wykorzystać maksymalnie komplementarnie z innymi usługami, które do tej pory świadczyliśmy. Zadając sobie pytanie o to, jak zrobić backup, rozważaliśmy takie cztery opcje. Doprowadzenie drugiego łącza kablowego, naszego, byłoby to na pewno fajne rozwiązanie. Natomiast bardzo rzadko dysponujemy infrastrukturą, która byłaby wtedy redundantna. Najczęściej zdarza się tak, że doprowadzając drugie łącze, ono też w przypadku awarii prawdopodobnie by jej podlegało. Możemy oczywiście polecić innego operatora. <clears throat> No, rozwiązanie, które nam się chyba nie do końca podoba. Możemy zrobić właśnie backup LTE, można też wdrożyć BGP, ale oczywiście to nie ten segment klientów. Zaczęliśmy sobie zadawać więc pytanie, co jest do realizacji naszego pomysłu potrzebne. No, doszliśmy do wniosku, że abonent dla drugiej usługi musi mieć na przykład drugi router. Oczywiście nie rozwiązywało to problemu automatyzacji backupu, w związku z czym stwierdziliśmy, że potrzebny jest router Dual WAN. Na moment, w którym szukaliśmy rozwiązań, były te rozwiązania dość kosztowne. Gdzieś tam po drodze znaleźliśmy jakieś rozwiązania, które były tanie, natomiast okazywało się, że nie do końca działały. Szukaliśmy więc czegoś uniwersalnego dalej. Definiując cechy takiego uniwersalnego rozwiązania, wyobrażaliśmy sobie sytuację w taki sposób, że mamy jakiś klocek, do którego dostarczamy wszystkie dotychczasowe usługi, czyli w przypadku klienta indywidualnego dostarczamy internet, Dostarczamy telewizję, a więc musi to być rozwiązanie, które obsługuje VLANy. Najlepiej, żeby obsługiwało również IGMP, dlatego że ta telewizja najczęściej była multicastowa. Oczywiście najlepiej, gdyby wspierało VPN-y. Powinno mieć radio 2,4 i 5 GHz. Powinno być z grubsza idiotoodporne. Najlepiej, gdyby dawało się zainstalować takie rozwiązanie praktycznie samodzielnie przez klienta. I coś, czego zawsze brakowało w rozwiązaniach. Jeżeli przeprowadzicie analizę rynku routerów, powiedzmy takich, no nazwijmy to do 200 zł, to okaże się, że właściwie nie sposób znaleźć router kablowy wspierający poprawnie TR69. Udało nam się takie rozwiązanie znaleźć. Takim rozwiązaniem dla nas jest router D-Linka, model 825, <coughs> DIR 825. Dodatkowo do tego modem LTE oraz oczywiście karta z usługą metroportową dająca dostęp do sieci LTE. Poszliśmy również dalej. Pomyśleliśmy sobie, żeby nie tylko zapewniać backup, tylko również spróbować dostarczać klientom taką usługę, którą możemy roboczo nazwać na przykład internet 100%. Czyli w tym pierwszym scenariuszu dostarczamy klientowi na przykład PON lub Ethernet, bo wiele sieci jest wciąż ethernetowych. Dostarczamy mu urządzenie, które spełnia rolę routera, residential gatewaya, umożliwia podłączenie właśnie telewizji, umożliwia podłączenie internetu, umożliwia zaterminowanie sesji PPP. A w przypadku awarii, jeżeli jest to klient wymagający, możemy uzupełnić tą ofertę o backup. Jest to o tyle proste, że klient tak naprawdę może odebrać z biura kartę, może ją sobie w port USB routera wrzucić. Router rozpozna, stworzy WAN typu LTE automatycznie i od tego momentu klient ma usługę z backupem. <clears throat> Później powiem troszkę na temat opłacalności tego rozwiązania. Drugi scenariusz, który częściej wdrażamy, to jest scenariusz, w którym od razu proponujemy klientowi usługę z backupem. My to nazywamy u siebie roboczo internet 100% i bardzo wiele biur rachunkowych, bardzo wiele aptek, sklepy, takie sklepy, które prowadzą sprzedaż de facto online'ową, czyli pomimo tego, że posiadają u siebie jakiś tam system sprzedażowy, to potrzebują stałego dostępu do gdzieś wystawionej bazy. Taką usługę odbierają.
Oczywiście bardzo ważne jest to, że router daje się konfigurować w oparciu o protokół TR69. Można to zrobić z powodzeniem w oparciu o Genie ACS, tak robimy. Można również monitorować łącza zarówno podstawowe, jak i zapasowe. My akurat robimy to u siebie za pośrednictwem LibreNMS-a i Zabbixa. Można to robić właściwie w dowolny sposób. Teraz spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, czy to się opłaca. No, jeżeli założymy, że podstawowe łącze dla małego biznesu kosztuje 80 zł, można z powodzeniem dostarczyć klientowi łącze backupowe za na przykład 50 zł. Jeżeli dodatkowo i tak, i tak dostarczamy klientowi router, bo w naszym przypadku akurat tak robimy, no to w momencie, kiedy dochodzi do awarii, ten router automatycznie uzupełniamy albo o wspomniany już modem, albo dostarczamy go od razu. Co jest tutaj jeszcze ciekawe? Mamy więcej czasu na awarię. Czyli jeżeli zdarza się awaria łącza na przykład w biurze rachunkowym, ktoś uszkadza na przykład światłowód od naszego GPON-a, router przechodzi w stan backupu na WAN-ie LTE. My o tym wiemy, bo powiadamia nas system, że taka sytuacja miała miejsce. Klient czasami nawet tego nie zauważa, bo tak się zdarza. Oczywiście nie, no wiadomo, że jeżeli będziemy mówili o kliencie, który, nie wiem, gra w gry, tak, no to on bardzo szybko taką sytuację zdiagnozuje samodzielnie. Natomiast w przypadku klientów korzystających z internetu w sposób troszkę inny, te sytuacje czasami są niewidoczne. Generalnie powoduje to, że klient jest zadowolony, jest bardziej zadowolony z naszych usług, ponieważ w czasie, kiedy mieliśmy awarię łącza podstawowego, zapewniliśmy mu ciągłość dostarczania usług. Robimy sobie również dodatkowy PR, na przykład właśnie pod roboczą nazwą Internet 100%. W okolicach tych 400 zł mamy wszystko mający router z gigabit Ethernetami oraz LTE. W Metroporcie z D-Linkiem wypracowaliśmy specjalną cenę na to rozwiązanie. Ile to tak naprawdę kosztuje? To są przykładowe pakiety internetu z naszego portfolio usług typu data. I teraz, jeżeli popatrzymy na internet typu Gigabajt danych, to jest on właściwie, można powiedzieć, że <laughs> niemalże za darmo. Pakiety, które pokazuję dalej, czyli pakiety takie typowe, które mogą stanowić zastępstwo dla innych usług niż usługi kablowe, również są dostępne i można na nich również spokojnie zbudować opłacalną i atrakcyjną ofertę. Teraz wyciągnąłem wczoraj właśnie specjalnie na potrzeby dzisiejszej prezentacji odrobinę statystyki. Jeżeli dostarczamy naszym abonentom internet LTE i oni korzystają z tego internetu jako podstawowego sposobu dostępu do sieci, tak naprawdę średnie zużycie ich danych to jest 57 giga. Ale teraz popatrzcie, co się dzieje, jeżeli mówimy o internecie backupowym, czyli tym, który de facto kupujemy za na przykład 3 zł miesięcznie, kiedy dostarczyliśmy klientowi usługę z backupem, gdzie pobieramy od niego kilkadziesiąt złotych więcej miesięcznie. Tak naprawdę to jest zużycie roczne typu 2 giga, dlatego że to jest zużycie wtedy, kiedy usługa podstawowa nie działa. Także myślę, że to jest dość prosta odpowiedź na pytanie, czy opłaca się takie rozwiązanie takiej usługi do klientów dostarczać. No dobrze, i wyszło, widzę, że poszło nam bardzo sprawnie. Tyle miałem do przekazania. Widzę, że chyba się pytanie pojawiło, tak? Czy...
No parę pytań jest. Adam Maciejewski, portal Ekom. Mam takie pytanie pierwsze. Kupujemy pakiet, tak? 2 giga dla klienta. Ten pakiet z automatu się odnowi po tym, jak on wykorzysta te 2 gigabajty, czy on po prostu, jak to się, jak
W kolejnym okresie abonamentowym tak, on się oczywiście odnowi.
Okej, a gdybyśmy chcieli rozwiązanie bardziej dla biznesu, znaczy, że klient biznesowy dostaje taki backup LTE, ja mogę zapłacić dużo, relatywnie dużo za ten backup,
Jak możesz zapłacić dużo, to wszystko da się zrobić.
tylko właśnie niech się odnawia, w sensie jakby klient to będzie raz w roku korzystał, jak się zepsuje główne łącze, tylko niech to po prostu będzie ciągły strumień danych bez ograniczeń żadnych, no nie? I czy coś takiego, i stały adres IP.
Mhm.
Coś takiego możemy zrobić?
Czekaj, żebym dobrze zrozumiał tylko pytanie, czyli nie chcesz, żeby to był jakiś pakiet miesięczny, tylko on ma być nieograniczony, tak?
Tak.
Wiesz co, no można to zrobić, tak? Bo można rozliczyć się nie z pakietu, tylko z ilości zużytych de facto danych, tak? Więc można taki pakiet skonstruować. To jest billingowo troszkę trudniejsze, ale jest jak najbardziej możliwe. Co do pytania o stały adres IP, w naszej ofercie jest to odrobinę utrudnione i na tą chwilę niedostępne.
Więc może nawet odrobinę utrudnione to złe sformułowanie.
A kwestia tunelowania potem przy zmianie adresie IP macie takie rozwiązane, żeby mógł tunel zostawić do klienta?
No generalnie możemy tunelować, tak? Tylko jakby, wiesz, ja staram się opisać bardzo prostą usługę, tak? Bo to, jeżeli wyobrazimy sobie sytuację bardziej skomplikowaną, to możemy zatunelować również na połączeniu LTE, na przykład tunel, na którym otworzymy w ogóle sesję BGP i zrobimy w ogóle całkowicie inne rozwiązanie, no ale de facto nie wykorzystamy do tego routera za 200, no nie?
Ja wiadomo, nie chcę tutaj dominować rozmowy, ja sobie złapię Ciebie potem, dobra?
Jasne, oczywiście.
Paweł Wawrzyk, Fiberzone. Mam jedno pytanie, a czy bierzecie pod uwagę obszary, na których LTE po prostu nie występuje albo występuje tak słabym? Przede wszystkim pytanie podstawowe, czy wy korzystacie z każdej możliwej dostępnej sieci jako roaming? Czy to jest jeszcze tak?
Jeszcze tak, jeszcze korzystamy, natomiast natywnie pracujemy na sieci P4. To hasło, że tak powiem, dostęp, zasięg czterech sieci, ono powoli się
No niestety tak.
Dobra, nie mogę tak trudnego słowa, że tak powiem, wymówić. O, kolega prawie dobrze powiedział.
Dezawoluuje.
A na P4 tunelowanie działa? Bo ostatnio mieliśmy problem z kartą Playa i nie mogliśmy VPN-a zostawić na tym.
Wiesz co, da się zrobić. Da się zrobić.
Podmiana tylko na plusa była i od razu od strzału poszło tunelowanie.
Plus chyba używa natywnie publicznych adresów IP, tak mi się wydaje, w części usług.
Chodziło mi głównie o to, że na przykład moja sieć działa na takim obszarze, gdzie LTE to są szczątkowe wartości. To jest po prostu wioska.
Wiem, no słuchaj, no muszę to powiedzieć z bólem serca, tak, no możesz wsadzić inną kartę niż Metroportu, tak, no krwawi mi serce, ale no rozumiem, jest aż tak źle, tak, no to no wiesz, no są takie obszary, no na to wpływu nie mamy, no nie?
No właśnie problem polega na tym, że żaden operator LTE tam nie
Tu bardziej chodzi o przedstawienie jak gdyby propozycji, no u nas się to sprawdza, tak, no mamy takie sytuacje, gdzie dostarczając usługę do klienta, mówiąc mu na przykład o backupie, klient tego backupu nie kupuje, natomiast naprawdę nie, mając awarię w żaden sposób nie generowaną przez nas, tak? Czyli za tydzień przychodzi jakiś miś, nie wiem, przecina światłowody w szachcie i klient się pojawia w 5 minut w biurze i mówi, to ja jednak chcę ten backup, tak? Tu
A bierzecie pod uwagę na przykład, nie wiem, odpływ klientów w związku z LTE? Bo ja się spotkałem z taką sytuacją, w której klienci uciekają po prostu do LTE w związku z tym, że LTE dla nich jest po prostu tańsze często.
okej.
Może nie zawsze lepsze, ale tańsze.
Można mu LTE dostarczyć. Wiesz co, no wracając do takiego slajdu. Wiesz co, najczęściej dostarczamy pakiet 100 giga na przykład do biur rachunkowych, do tego typu firm.
I oni zużywają 57 giga. To są prawdziwe dane. To nie jest dana z powietrza, tylko to jest dana wyciągnięta u nas z prawdziwych, realnych danych. Jasne, jeżeli w biurze się pojawi ktoś tam w biurze rachunkowym, kto oprócz pracy będzie oglądał filmy na YouTubie albo, nie wiem, włączy Netflixa zamiast księgować, tak, no to prawdopodobnie skończy się ten limit bardzo szybko. Natomiast w momencie, kiedy są to ludzie, którzy wykorzystują internet, no tak firmowo, służbowo, tak jak mają go wykorzystywać, to można usługę LTE dostarczać jako podstawową usługę do klienta, również zachowywać tego klienta u siebie, bo tak się zdarza. Klienci przychodzą, mówią, a ja już nie chcę światłowodu, bo ja chcę mieć internet na działce. Co jest jeszcze fajne? No może ten klient zabrać router razem z wpiętym modemem, nie wiem, i pojechać z nim na urlop, tak? Pojedzie na urlop, będzie miał ten sam internet domowy, wróci, przypnie, czasem przypnie dobrze, czasem przypnie źle, no to <laughs> oczywiście różnie bywa, ale generalnie przypnie z powrotem. Także tu myślę, że dużo jest plusów, które można wykorzystać. Kwestia sposobu komunikacji tego do klienta, żeby on wiedział. To, co jest dla mnie jakby ważne, znaleźliśmy urządzenie, tak? Ono po pierwsze spełnia wszystkie wymogi, które mieliśmy dotychczas, bo gdzieś historycznie no, każdy z nas instaluje jakieś routery bardzo różnych marek, prawda? One się lepiej, gorzej zachowują, są mniej, bardziej wydajne. Natomiast tu nam się udało znaleźć rozwiązanie, które jest, działa, da się konfigurować automagicznie z TRA, jest wydajne, bo te routery daje się docisnąć praktycznie do pełnego gigabita przy zapiętej sesji PPP działają, dla nas to jest też bardzo cenne. Działa quality of service w tym czasie, czyli telewizja się nie zacina. Mają dość wydajne radio, nie mówię super wydajne, bo 300 megabitów powiedzmy na tym radiu 5 giga można wyciągnąć, ale z tego co wiem już jest szybszy model, z lepszym radiem również dostępny i z TR-em, więc można w pewien sposób zastępować go powoli tam, gdzie abonent ma wyższe wymagania radiowe. No i oprócz tego da się wpiąć ten modem, czyli mamy taki, no nie wiem jak to nazwać, no mini kombajn mamy, który można użyć i dla zwykłego klienta, i dla tego trochę bardziej niezwykłego.
Ale realnie na lanie, jak wydajny jest ten router?
No 950 megabitów realnie działa, tak. Na zapiętej PPP, na zapiętej sesji PPP, wpięty czy do switcha, czy do GPON-a, tyle się daje wyciągnąć.
A jak oferta Metroportu wygląda z D-Linkiem właśnie? Mówiłeś, że dobre stawki są do negocjowania.
My sprzedajemy ten router po 132 zł netto. Więc no wydaje mi się, że jest to przyzwoita bardzo cena. Mam nadzieję, że nikt z D-Linka mi za to krzywdy nie zrobi, że powiedziałem.
Mam pytanie, jak szybko to się przełącza, jeżeli mamy normalnie stały dostęp do internetu, a później się przełącza na to LTE? Jak to szybko działa?
Predefiniowane jest 10 sekund i mniej więcej w tym czasie działa, w tej z powrotem.
Okej, czy w tym momencie, rozumiem, użytkownik w ogóle nie ingeruje? Rozumiem, że wszystko to jest za to.
Nie, użytkownik nie ingeruje. Nie musi spaść port, czyli to jest też ważna cecha, bo na części rozwiązań, które testowaliśmy, na przykład przy sesji PPP nie działało rozpięcie sesji PPP, bo nie następowało przełączenie na backup, dopóki nie spadł port w dół. A tutaj jak interfejs PPP tylko się położy, to a port jest cały czas w stanie, tak, sesja, no interfejs, sesja, tak, to mniej więcej to samo rozumiałem przez to, to już nastąpi przełączenie na backup i jeżeli wróci, nastąpi powrót.
A słuchaj, jest on na tyle idiotoodporny, bo tak jak żeś powiedział, że klient sobie wpina ten modem. Sam się dokonfiguruje do tego modemu router i od razu wersję wyłapany.
Tak. Tak.
Ja mam pytanie, tego TR-a to odpalacie jakoś po tym samym WAN-ie, na którym jest zostawione PPPoE, czy jest to jakiś osobny WAN z DHCP dostaje tam adres do TR-a?
Z DHCP dostaję adres do TR-a w opcji bodajże 43 DHCP. Przekazywany jest adres access serwera i wtedy następuje konfiguracja urządzenia.
Adres ACS ACS. A czy jest gdzieś jakaś dostępna już taka gotowa konfiguracja? Można się o coś takiego odezwać, nie wiem, do D-Linka czy do was?
To, no, myślę, że możecie się do nas odezwać, to podeślemy. My robimy to w oparciu o Genie ACS-a, czyli dobra, mysza mi zginęła. <clears throat>
Te ceny, które tam były, to były netto czy brutto?
Czyli w oparciu o to rozwiązanie.
Te ceny podane to były netto czy brutto?
Przepraszam. Netto. <clears throat> To były ceny netto.
Musi się rozpiąć sesja PPP, żeby się przełączyło.
Tak, musi się rozpiąć sesja PPP. Wiesz co, że tego nie umiem ci na to pytanie odpowiedzieć.
Jeśli nie używamy PPP?
Jeśli nie używamy PPP, no to nie ma problemu z DHCP-em, też działa. To jak najbardziej wtedy też działa.
To mam jeszcze jedno pytanie. Czy inny modem niż ten D-Linkowy też był sprawdzany? Bo
Sprawdzaliśmy dwa chyba modele Huawei'a również i one działały. Tylko zwróćcie uwagę na jedną rzecz, że teraz właściwie każdy dostępny modem zaczyna być highlinkowy i z modemami highlinkowymi nie jest dobrze po wpięciu. One czasem działają, czasem nie. To może się uda uśmiechnąć na przykład do D-Linka, żeby coś poprawili.
Bo w momencie, kiedy wpinamy modemy, które pracują tak, no w cudzysłowie RS-owo, to one działają.
Internet nie ma największego priorytetu, telewizja ma większy, telewizja nie ruszy po backupy.
<clears throat> Wiesz co, no, jeżeli będzie to telewizja HLS-owa, jeżeli to będzie set-top, który potrafi pracować nie w VLAnie zamkniętym, no to ruszy. Tak?
Paszowi ofert pójdzie bez problemu.
No, jeżeli wystarczy pasma, no nie? Jeżeli wystarczy pasma. Wiesz co, generalnie robimy takie testy też u siebie, ponieważ pracujemy nad middleware'em właśnie HLS-owym, jeśli chodzi o Metro TV i prowadzimy już testy właśnie. Zrobiliśmy sobie w programie startowym dekodera, wprowadziliśmy rozpoznawanie środowiska. I teraz tak, jeżeli on rusza w VLAnie multicastowym, to pracuje multicastowo. Jeżeli natomiast z jakiegoś powodu zabraknie tego VLANu multicastowego i dekoder zostanie wpięty na przykład za NAT, tak? Abonent nawet wepnie ten dekoder za NAT, to dekoder będzie próbował uruchomić się w środowisku no, OTT właściwie i wystartować z HLS-em. Także tego typu rozwiązanie testujemy. I to no, wydaje się, że to nie jest jakaś tam wielka sztuka, tak? No to się właściwie w oparciu o SDK dowolnego dekodera powinno dać ładnie zaimplementować. Czy może jeszcze jakieś pytanie? To jeżeli nie, to ja dziękuję bardzo <clears throat> za poświęcony czas.